Witajcie moi drodzy, dzisiaj bez zbędnego pierdzielenia powiem wam to, czego nie mówią wam wszyscy ci coache finansowi w internecie, czyli to, w jaki sposób naprawdę cały czas możecie mieć pieniądze. Jest to prosty sposób, do którego dokopałem się poprzez kilka lat tak naprawdę obserwowania swoich nawyków finansowych, więc pozwól, że teraz przedstawię Ci swoją krótką historię. Kiedy miałem 16 lat, na początku pracowałem w liceum po szkole, czyli chodziłem, wiesz, do szkoły, później tam szedłem na siłownię i później szedłem do pracy dorywczej na wieczór, tam na 4 czy 5 godzin i tak sobie dorabiałem. Natomiast wtedy miałem spierdzielone te nawyki finansowe, bo wydawałem pieniądze na bluzy Emporio Armani, na jakieś kurcze mandaty z imprez, no głupi mały taki dzieciak, nie? I po prostu wtedy nigdy nie miałem kasy, więc postanowiłem, że jeżeli chcę mieć pieniądze, no to muszę oszczędzać. No i zacząłem oszczędzać, tylko że zacząłem oszczędzać wszystko. Wszystko, co zarobiłem i już na nic sobie nie pozwalałem. Przestałem, wiesz, wydawać na imprezy, przestałem też wydawać na ciuchy, po prostu się ograniczałem. Był taki pewien moment. Ograniczałem się od wszystkiego. No i pamiętam, że to też mi nic nie dawało, ponieważ jak się ograniczałem, ograniczałem, ograniczałem przez na przykład 2 miesiące, to później była jakaś okazja, urodziny czyjeś, no i szedłem tam, no i wydawałem za dużo, po prostu jakby wtedy hamulce mi puszczały, kiedy mogłem wydać na przykład, nie wiem, 100 zł, no to wydawałem 1000, na przykład, załóżmy coś takiego, nie? Żeby ci zobrazować. No i to też nie działało. No i sobie myślałem, kurde, co jest, niby oszczędzam, a dalej tych pieniędzy nie mam. No i pewnego dnia wtedy wpadłem na pewną książkę, przeczytałem ją, ona się nazywa Najbogatszy człowiek Babilonu, coś takiego. I tam był jeden taki cytat, który mnie tak tknął, wiesz? I to było coś takiego, że zawsze oszczędzaj przynajmniej 10% z tego, co zarobisz. Czyli płać najpierw sobie, tak to brzmiało. Płać najpierw sobie, nie? Czyli załóżmy nie, że czekasz na koniec miesiąca, tylko za każdym razem, kiedy zarobisz, kiedy dostaniesz jakiekolwiek pieniądze, od razu 10% co najmniej idzie do koperty. Dlaczego 10%? No widzisz, to jest taka magiczna jakby liczba, nad którą jakoś nie będziesz ubolewał. No, załóżmy, zarabiasz 5000 złotych miesięcznie, no to teraz będziesz jakby, wiesz, nie miał do rozpożytkowania 5000 złotych, tylko 4,5 tysiąca złotych zamiast 5, więc to się jakoś mega nie zaboli, nie zrobi to tego, że wiesz, będziesz miał jakiś słabszy standard życia czy coś, a dzięki temu każdego miesiąca będziesz coś odkładał, odkładał, odkładał. To naprawdę działa, bo odkąd to robię, no to cały czas mam kasę, no i poprawił mi się taki mental. Chodzi o to, że wiesz, że jak kiedyś nie miałem pieniędzy, no to był taki mental, że no kurde, nie mam kasy. Jak masz taki mental, że nie masz, nie masz, nie masz, no to skupiasz się bardziej na tym, że nie masz, niż na tym, jak na przykład mieć więcej, nie? Wiesz, o co chodzi? No a jeżeli masz cały czas mental, że masz jakąś poduszkę finansową oszczędności, to nie tylko to ci pomaga w realnym życiu, kiedy na przykład ci się coś stanie, albo będzie czarna godzina tak zwana, a jeszcze masz ten mental, że wiesz, że jesteś po prostu bezpieczny, to pozwala ci, wiesz, mieć wolną, luźną głowę, myśleć bardziej kreatywnie, jak zarabiać na przykład więcej pieniędzy lub skupić swoją energię na czymś innym. Więc poduszka finansowa mega pomaga, no i ta zasada też mi pomogła. Możesz to u siebie też zastosować, może to być 10%, może być 15%, Ja też swego czasu stosowałem 15 i 20%, najbardziej sprawdzało się 10, od 10 do 15%, to się sprawdza najlepiej. Ponieważ tak jak już mówiłem, nie rujnuje ci to standardu twojego życia, a wręcz przeciwnie, bo buduje ci, można powiedzieć, lepszą przyszłość, tak? No i ta zasada po prostu odmieniła wszystko, ponieważ już nie miałem tych, wiesz, takich skoków, że muszę wydać więcej, nie? Takich, wiesz, tak jak ci mówiłem, że idziesz na te urodziny i zamiast stówki to wydajesz 1000, już tego nie było. Oczywiście, co się stanie, jeżeli na przykład zarabiasz 5000 zł miesięcznie, a nagle będziesz miał 4,5, no to możesz mi powiedzieć, no ale dobra, ale ja zawsze wydawałem 5, a nawet czasami chciało mi się wydać więcej, ale nie miałem. No to zaczynasz kombinować, jak zarabiać więcej, rozumiesz? Bo jeżeli ty powiesz sobie i się zaprzesz, że te 10% będzie odkładane, to zobaczysz, że zaczną ci się pojawiać pomysły. Mi zaczęły się pojawiać pomysły, jak zarabiać więcej i miałem coraz lepsze i lepsze miesiące. Obczaiłem, w czym jestem dobry, jakie usługi mogę świadczyć, na przykład jako trener, dużo się znałem na siłowni, pasjonowałem się tym i tak dalej, więc zacząłem szukać klientów. Jeden klient na przykład nawet, który do ciebie będzie przychodził na treningi 3 razy w tygodniu przez miesiąc, no to jest 12 treningów, jak bierzesz za to, nie wiem, stówkę czy 150 zł, no to już możesz sobie przemnożyć, że masz ekstra 1200, 1800 zł miesięcznie. Prosta sprawa, jesteś artystą, jesteś fotografem, załóżmy, robisz zdjęcia, tak samo jeden klient tygodniowo daje ci na przykład za sesję 300, nie znam się na cenach, jeśli chodzi o fotografię, ale załóżmy, że 300 to 1200 zł, bo 300 razy 4, no to już 1200 zł masz dodatkowo miesięcznie. No i widzisz, takie sposoby zaczną ci się pojawiać i dzięki temu, wiesz, będziesz z każdego miesiąca na miesiąc budował większy majątek. I oczywiście teraz bardziej zaawansowani, świadomi mi powiedzą tutaj, no ale dobra, takie oszczędzanie nic nie da, bo inflacja cię zje. Dobrze, ale lepiej chyba oszczędzać i mieć te pieniądze, niż kiedy już będziesz wiedział, jak je zainwestować, to dalej nie będziesz miał czego inwestować. Rozumiesz, o co mi chodzi? Lepiej odkładać, nawet jeśli jeszcze nie masz wiedzy inwestycyjnej, moim zdaniem, ponieważ ta wiedza przyjdzie z czasem, poznasz ludzi odpowiednich albo gdzieś się tego nauczysz i będziesz wiedział, w co wejść. Chcę ci tutaj powiedzieć, tak jak mówię, że lepiej mieć niż nie mieć, tak? A nie kosztuje cię to dużo, żeby sobie odkładać te 10%. Mówię ci, ja nagrywam te wideo dzisiaj, bo tutaj wstałem, przyszła mi inspiracja i chcę ci po prostu to przekazać, wiesz, bo ja z tego korzystam. I odkąd z tego korzystam, to ci powiem, że znajomi, pamiętam jak tam miałem 19 lat, zawsze prosili mnie o pożyczkę. Zawsze, oczywiście pożyczaj zły obyczaj, możesz sobie teraz powiedzieć. Natomiast jeżeli ja zawsze byłem osobą, która ma pieniądze i to do mnie ludzie przychodzili, żeby pożyczać, to ja miałem całą listę znajomych, która ode mnie pożyczała kasę. Wiesz, wtedy dodaje ci takie poczucie, że ty jesteś ogarnięty, wiesz, o co chodzi, no. I ja się tak czułem. Oni, wiesz, mają cały czas jakieś problemy, niby pracują, niby tu dorabiają, niby coś, ale i tak muszą tą kasę pożyczać. Co jest, nie? Coś robią źle, gdzieś sobie nie radzą. A ja zawsze miałem, nie? Dlatego myślę, że ta jedna zasada płacenia najpierw sobie 10% 15%, nawet jeżeli nie wiesz, co zainwestować, boisz się inflacji. Odkładaj, póki nie będziesz wiedział, w co dobrze wejść. A i nie wchodź w inwestycje, na których się nie znasz, o których nic nie wiesz totalnie. Gdzieś usłyszałeś, że szybki, wysoki profit. Nie ma czegoś takiego, mordeczko. Wszedłem w parę takich inwestycji. Co prawda może niedużo pieniędzy straciłem, ale straciłem. Nie opłaca się. Także tak, oszczędzaj, póki nie będziesz czegoś pewien, póki się na czymś nie poznasz, to nie inwestuj, tylko po prostu zbieraj sobie, zbieraj, zbieraj, nie? Wiesz, co chodzi. To jest moja taktyka w tym momencie i tyle. Mam nadzieję, że tutaj Ci otworzyłem oczy i zastosujesz zasadę płacenia najpierw sobie, ponieważ zobaczysz, że będąc cierpliwym za rok ta zasada przyniesie Ci szalone profity, szalone. Dobrze. Więc fajnie, że byłeś w tym odcinku. Zasubskrybuj, zostaw komentarz, co o tym myślisz, zostaw kciuka w górę. Udostępnij również dla znajomych, którym uważasz, żeby się to przydało, bo może nie umieją oszczędzać albo mają jakieś problemy finansowe cały czas. Dzięki i do następnego, cześć.